Być może na to nie wyglądam, ale nigdy nie przepadałem za tego typu graniem. Do momentu, kiedy pewnego wieczora na YouTubie nie trafiłem na klip promujący ten właśnie album. A więc czołóweczka i lecimy z najnowszym albumem niemieckiego duetu The Picturebooks. Niemiecki duet The Picturebooks wydał nowy album. Nowy album, który różni się troszeczkę od poprzednich. Jest jakby <laughs> oczywiście wynikiem działań pandemicznych. Panowie, nie koncertując, postanowili wprowadzić w życie jakieś swoje dawne pomysły, idee, jednocześnie uaktywnić siebie i uaktywnić środowisko muzyczne swoich kumpli, wokalistów i muzyków, którzy w tym czasie oczywiście również nie koncertowali. W ten sposób powstał projekt pod nazwą The Picturebooks and the Major Minor Collective. Major Minor Collective, czyli grupa wokalistów grających podobną muzykę, podobnie myślącą o dźwiękach, tak jak dwóch chłopaków z The Picturebooks. Co to za panowie? Panowie, którzy poznali się, jak opowiadają, w skateparku. <laughs> Połączyła ich miłość do deski, jakkolwiek można to rozumieć. Twierdzą, że muzyka, którą grają, wyrasta oczywiście bardzo ze środowiska skaterskiego, ale nie są typowymi skaterami, wyglądają troszeczkę inaczej. Kolejną ich pasją to są stare, stare instrumenty, stare gitary, które naprawiają, oraz stare motocykle. Z tej mieszanki mogło powstać tylko coś bardzo, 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 bardzo niesamowitego, coś bardzo dobrego. Rzeczywiście album wydaje się totalnie amerykański. Ja z dużym zdziwieniem wyczytałem, że muzycy pochodzą z Niemiec, ale album po prostu brzmi, jakby został nagrany w Teksasie, nie wiem, gdzieś na pustyni, w Wielkim Kanionie. Coś po prostu niesamowitego. No ale cóż, Karol May, autor powieści o Indianach i kowbojach, też do momentu zakończenia pisania tych powieści nigdy wcześniej nie był w Stanach. No być może Niemcy mają w sobie jakąś taką duszę Dzikiego Zachodu i tutaj w tym albumie ten Dziki Zachód wychodzi w każdym momencie. Bo rzeczywiście jest to granie, jak je określić? Wiele stylów przychodzi mi na myśl. Jest to album przede wszystkim hard rockowy. Hard rockowy, trochę stonerowy, dużo w tym wszystkim bluesa, jakiegoś occult rocka.
Wszystko, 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 co kojarzy Wam się z jazdą na Harley'ach z długim widelcem z przodu po wielkich autostradach na pustyni. To jest właśnie ten album Picturebooks, to jest w ogóle, to jest właśnie granie kapeli Picturebooks. Dlaczego ten album jest niesamowity? Dlaczego jest ciekawy? Tak jak powiedziałem, w każdym utworze występuje zupełnie inny wokalista, wokalistka. A jednocześnie album brzmi niesłychanie spójnie. No to jest jedna z najfajniejszych petard muzycznych i rockowych petard, na jakie trafiłem w ciągu ostatnich miesięcy. Takiej energii, takiego pozytywnego, pozytywnego grańska dawno, dawno, dawno nie słyszałem. Cóż mamy tutaj? Na samym początku mamy Denisa Lyxzéna, który śpiewa w utworze chyba bardzo przypominającym, przynajmniej na moje ucho, wczesne psychodeliczne dokonania zespołu Pink Floyd. Momentami, momentami, ale to wszystko oczywiście nasączone jest tym duchem Dzikiego Zachodu, motocykli. Kolejny, moim zdaniem, najlepszy, absolutnie najlepszy na tej płycie utwór to Corina, Corina na wokalu Neil Fallon, wokalista grupy Clutch. No absolutna petarda, jak ten facet śpiewa, jak on wspaniale, wspaniale gestykuluje śpiewając. Ja po prostu zakochałem się w tym kawałku i w tym klipie. Cóż jeszcze? Holy Ghost i gościnnie na wokalu John Harvey z zespołu Monster Truck. No sama nazwa mówi za siebie. No też totalna, totalna petarda, świetny klip. Odsyłam w ogóle wszystkich do klipów, chyba 6 klipów z tej płyty promujących ten album możecie znaleźć na YouTubie. Może wrzucę link, a może sobie sami poszukajcie. Płyta bardzo wyrównana, bardzo, bardzo, bardzo energetyczna i bardzo amerykańska. Nie wiem, może lekkim spadkiem dla mnie na tej płycie jest Rebel w wykonaniu Lzzy Hale z kapeli Halestorm. Jakiś taki dla mnie za bardzo, za bardzo lightowy, jakoś pani za bardzo chyba zachwyca się swoimi umiejętnościami wokalnymi, zamiast po prostu iść do przodu i przywalić, jak to mówią, z grubej rury. Ale za to choćby inna wokalistka Elin Larsson z kapeli Blues Pills. Elin Larsson urodzona w Szwecji, w miejscowości Östersund. Dlaczego zaznaczam miejsce jej urodzenia? Dlatego, że uwielbiam tę miejscowość, od czasu do czasu spędzam tam wakacje. Wspaniałe, wspaniałe miejsce na północy Szwecji. Pozdrawiam wszystkich z Östersund. No właśnie, kawałek w wykonaniu Elin Larsson, Too Soft to Live and Too Hard to Die. No po prostu petarda z intro, które, kurczę, przypomina mi troszeczkę Rage Against the Machine. To rzeczywiście ten początek brzmi jak u Rage'ów. Innym kawałkiem, który przypomina mi coś innego, coś z troszeczkę innej bajki, jest Multi-Dimensional Violence w wykonaniu Hielwika, wokalisty black metalowej kapeli Kvelerlak. Nie pamiętam. Jeśli się mylę, to napiszę gdzieś tutaj, jak się ta kapela nazywa, ale rzeczywiście kawałek brzmi bardzo mansonowsko, jak wczesny Marilyn Manson, bardzo, bardzo rockowy, jest w tym jakiś, kurczę, obłęd i jakiś, kurczę, chyba nawet szatan, ale czegoż się spodziewać po wokaliście zespołu heavy metalowego. No cóż mogę powiedzieć, płyta brzmi bardzo garażowo, zresztą to panowie cały czas podkreślają, oni uwielbiają to brzmienie, uwielbiają brzmienie starych instrumentów, zresztą swoje albumy nagrywają również w garażu wybudowanym obok swojego studia, czyli garaż 100% w dźwięku. Mało elektroniki, mało obróbki, wirtuozerii dźwiękowej, wszystkie efekty łącznie z jakimiś prawie skraczami, piskami i psychodelicznymi odjazdami, jak powiedzmy w pierwszym utworze. Wszystko robione pokrętłami na gitarach i pokrętłami przy wzmacniaczach, wszystko robione na strunach. Panowie grali dotąd, na początku zaczęli jako zespół trzyosobowy, później ostało się ich tylko dwóch. Ciekawe, że perkusista grał na bardzo okrojonej perkusji i wiele albumów zagrał na tym właśnie bardzo okrojonym składzie perkusyjnym, to znaczy bęben basowy i dwa tamy. Bęben basowy robiony na zamówienie z powiększoną średnicą, więc podejrzewam, że i dlatego też dźwięk basowy tutaj, ta petarda jest silniejsza. Nie używał blach, nie używał hi-hatów. Na tej płycie słychać je. Nie wiem, czy dołożył je do swojego składu, czy też gościnnie muzycy. Jakiś gościnny perkusista też występuje tutaj na tym albumie. Nie wiem, nie czytałem jeszcze tak dokładnie <laughs> tak zwanych kredytów pod płytą. Płyta ukazała się dzisiaj. Mam na nią straszną chrapkę, słuchałem jej od rana już chyba, nie wiem, z 8 razy. Wszystkim, wszystkim bardzo polecam, bardzo polecam album The Picturebooks, The Major Minor Collective. Moim zdaniem jeden z najbardziej energetycznych, najfajniejszych albumów tego miesiąca, a być może i tego roku. Coś, co sprawdza się na pewno podczas jazdy motocyklem po autostradzie, coś, co sprawdzić się może zapewne. Rozmarzyłem się podczas jazdy wielkim trakiem po autostradach Stanów Zjednoczonych. Jeśli podobała Wam się ta krótka recka i te moje pierwsze wrażenia po wysłuchaniu tego wspaniałego albumu, jeśli nie zasubskrybowaliście jeszcze mojego kanału, to to zróbcie albo walnijcie przynajmniej łapcie pod filmikiem. Pozdrawia Was DŹWIĘKOHOLIK, a za chwilę być może wrócimy do bardziej elektronicznych rytmów, tak jak obiecałem.